Miłosz Brzeziński kiedyś powiedział taką bardzo fajną rzecz, że kiedyś myślano, że ludzie są głupi, bo nie mają dostępu do wiedzy. Później przyszedł internet i się okazało, że to wcale nie był ten powód, nie? I mi to tak utkwiło w głowie, że ja jakby to widzę namacalnie, bo wiedza jest na wyciągnięcie twojej dłoni tak, nie? W sensie książka kosztuje 3 dychy prawdopodobnie, nie?
Mhm.
Jakby, no Ego to twój wróg chyba jest trochę droższa, ale jakby ile kosztuje książka?
Mniejsza o to, ale około.
3-4 dychy. Kupujesz książkę, czytasz, zapisujesz, wracasz do niej drugi raz i prawdopodobnie osoba, która napisała tą książkę, jest mnóstwo razy mądrzejsza ode mnie, od ciebie i od 3 osób razem wziętych bardzo często, nie? Taki na przykład Ryan Holiday prawdopodobnie jest turbo mądrą personą, nie?
Zjada wszystkich.
Jakby <laughs> pewnie tak, nie?
<laughs>
I teraz ludzie nie chcą po pierwsze wyciągnąć się w stronę książki, za którą trzeba zapłacić, ale walutą pieniędzy, ale ludziom jest ciężko wyjść w stronę tego, żeby posłuchać podcastu na spacerze.